Zostałam odcięta od środków do życia.
Właśnie tak się kończy zastępowanie rodziny, mężczyzny kochającego państwem opiekuńczym. To się właśnie stało na przestrzeni kilkudziesięciu lat, że zamiast postawić na rodzinę, człowiek jest zmuszony, zmuszony do utrzymywania, do łożenia na państwo, które później go wykorzysta i oszuka. I później mamy właśnie taką sytuację. Kobieta zostaje bez środków do życia, bez jakiejkolwiek opieki, bez perspektyw na poprawę. Pamiętajcie, dla urzędnika państwowego jesteście tylko cyferką w statystyce. A dla rodziny, dla kochającej żony, dla kochającego męża jesteście wszystkim. I właśnie to nam odebrano, to nam zniszczono. I coraz więcej takich osób będzie, bo jak wiemy, kasa musi iść na Ukraińców, a nie do naszego systemu ochrony zdrowia, gdzie no, powinno się Polaków leczyć, powinno się o nich dbać, a nie tak jak tego pana tutaj. Wysyłać na czworaka do domu z rwą kulszową, tak jak w szpitalu w Płocku.
Pacjent wychodzi ze szpitala z rwą kulszową.
System kiedyś się załamie, ale bardzo ciężko będzie wszystko postawić na nogi, tak jak było kiedyś.
Zajebiste traktowanie pacjentów.